Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Prokuratura Rejonowa w Sławnie w województwie zachodniopomorskim wszczęła śledztwo w sprawie usiłowania zabójstwa 66-letniego obywatela Czech, do którego doszło w nadmorskiej miejscowości Wicie. Wydano również postanowienie o zarzutach dla poszukiwanego 76-letniego Jana Domina, mieszkańca Śląska. Obaj mężczyźni są głuchoniemi. Do ataku doszło w jednym z ośrodków wczasowych. Jan Domin jest poszukiwany przez policję w związku z poważnymi obrażeniami, które zadał obywatelowi Czech. Prokuratura potwierdziła, że zarówno pokrzywdzony, jak i podejrzany to osoby głuchonieme. Rzeczniczka Prokuratury Okręgowej w Koszalinie, Ewa Dziadczyk, poinformowała, że pokrzywdzony został wielokrotnie ugodzony nożem, a napastnik wykazał się wyjątkową agresją. Do zdarzenia doszło w poniedziałek nad ranem w jednym z ośrodków wczasowych w Wiciu, w powiecie sławieńskim. Ze wstępnych ustaleń wynika, że Jan Domin i pokrzywdzony dobrze się znali i przyjechali na urlop z rodziną Jana Domina. Wszyscy są głuchoniemi. W nocy z niedzieli na poniedziałek spożywali alkohol na parterze domku letniskowego. Po północy członkowie rodziny poszli spać na piętro, a na parterze pozostali tylko Jan Domin i jego kolega Czech. Okoliczności przestępstwa nie są jeszcze jasne. Podejrzany Jan Domin jest poszukiwany, natomiast pokrzywdzony w ciężkim stanie przebywa w szpitalu w Słupsku. Z powodu poważnych obrażeń nie został jeszcze przesłuchany. Prokurator oczekuje na poprawę jego stanu zdrowia i zgodę lekarza na przeprowadzenie czynności. Ośrodek wypoczynkowy, gdzie doszło do ataku, posiada wysokiej jakości monitoring, który jest analizowany przez śledczych. Na nagraniach widać sprawcę. Za usiłowanie zabójstwa grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności. Poszukiwany Jan Domin ma około 170 cm wzrostu, jest średniej budowy ciała, ma siwe, krótkie włosy i nosi okulary. W noc zdarzenia prawdopodobnie był ubrany w koszulę w kratę z krótkim rękawem, czarne spodenki, ciemne skarpety i klapki. Policja apeluje o przekazywanie informacji mogących przyczynić się do zatrzymania podejrzanego osobiście w komisariacie policji w Darłowie lub Komendzie Powiatowej Policji w Sławnie, bądź telefonicznie na numer alarmowy 112. Reporterka Aneta Łuczkowska informuje, że policja podejrzewa, iż Jan Domin opuścił już Pomorze Zachodnie.
Policjanci zarządu we Wrocławiu Centralnego Biura Śledczego Policji, działając pod nadzorem prokuratora z Dolnośląskiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej we Wrocławiu, ujawnili nowe informacje w sprawie zabójstwa mieszkańca Zgorzelca z 1997 roku, znanego jako część wojny spirytusowej lub wojny zgorzeleckiej. Śledczy pozyskali istotne informacje dotyczące przebiegu zbrodni, w wyniku której zginął Dariusz H., wcześniej uznany przez sąd za zmarłego. Dzięki tym nowym dowodom możliwe było ustalenie tożsamości osób zaangażowanych w zabójstwo oraz odtworzenie przebiegu egzekucji. Na tej podstawie dokonano zatrzymania członków zorganizowanej grupy przestępczej. 6 lutego bieżącego roku, na polecenie prokuratora z Dolnośląskiego Pionu do spraw przestępczości zorganizowanej i korupcji Prokuratury Krajowej, funkcjonariusze zarządu we Wrocławiu Centralnego Biura Śledczego Policji zatrzymali kilka osób podejrzanych o udział w tej zbrodni. Wszystkie zatrzymane osoby zostały tymczasowo aresztowane decyzją sądu. 16 lipca bieżącego roku przy wsparciu funkcjonariuszy Samodzielnego Pododdziału Kontrterrorystycznego Policji z Wrocławia i Opola funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji dokonali zatrzymania kolejnego członka grupy zamieszanego w zabójstwo. Również w tym przypadku sąd zdecydował o tymczasowym aresztowaniu podejrzanego. Śledztwo jest nadal w toku, a śledczy badają dalsze wątki związane z tą brutalną zbrodnią. Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji wraz z prokuratorem prowadzą również dochodzenie w sprawie innych zabójstw z lat 90. na terenie południowo-zachodniej Polski, które miały być dokonane przez członków tej zorganizowanej grupy przestępczej. Kierowca samochodu marki Toyota ciągnął na pasie holowniczym 92-letniego mężczyznę na wózku inwalidzkim, co doprowadziło do tragicznego wypadku. Na łuku drogi starszy mężczyzna spadł z wózka i zginął. W sprawie tej zapadł wyrok. Sąd w Przysusze, w województwie mazowieckim, skazał 73-letniego kierowcę samochodu marki Toyota na 8 miesięcy więzienia w zawieszeniu na 1 rok próby oraz na grzywnę. Zdarzenie miało miejsce, gdy 73-letni kierowca, chcąc pomóc 92-letniemu mężczyźnie, którego akumulator w wózku inwalidzkim się rozładował, użył pasa holowniczego, aby ciągnąć wózek za swoim samochodem. Na łuku drogi mężczyzna spadł z wózka na jezdnię. Pomimo natychmiastowej reanimacji przeprowadzonej przez przybyłych na miejsce medyków, zmarł na miejscu.
Rzeczniczka Komendy Powiatowej Policji w Przysusze, aspirant sztabowy Aneta Wilk, potwierdziła te informacje po wypadku. Prokuratura rejonowa w Przysusze oskarżyła kierowcę o nieumyślne naruszenie zasad bezpieczeństwa w ruchu drogowym oraz spowodowanie wypadku drogowego, którego skutkiem była śmierć 92-letniego mężczyzny. Policja przypomina, że zgodnie z polskim prawem o ruchu drogowym osoba poruszająca się na wózku inwalidzkim jest traktowana jako pieszy. Dwóch nastolatków zostało aresztowanych po szaleńczym pościgu ulicami Gliwic i okolicznych miejscowości. Ich czarne Audi nie zatrzymało się do kontroli drogowej, popełniając liczne wykroczenia. Policjanci byli zmuszeni użyć radiowozu jako środka przymusu bezpośredniego i oddać strzały w kierunku pojazdu. Zatrzymani to 15-letni kierowca i jego 18-letni pasażer. Do zdarzenia doszło w nocy z 24 na 25 lipca bieżącego roku, kiedy patrolujący ulicę Gliwic policjanci zauważyli czarne Audi, którego kierowca wykonywał niebezpieczne manewry. Samochód wyprzedzał inne pojazdy, ignorując podwójną linię ciągłą oraz przejeżdżał z lewej strony wyspy rozdzielającej pasy ruchu. Funkcjonariusze natychmiast podjęli próbę zatrzymania pojazdu, nadając sygnały świetlne i dźwiękowe. Zamiast się zatrzymać, kierowca Audi postanowił uciekać w kierunku Gierałtowic. W Ornontowicach na ulicy Polnej mundurowi wykorzystali radiowóz jako środek przymusu bezpośredniego i zepchnęli Audi na pobocze drogi. Po zatrzymaniu pojazdu policjant wysiadł z radiowozu, aby przeprowadzić kontrolę drogową. W tym momencie kierowca Audi gwałtownie ruszył w jego kierunku, stwarzając bezpośrednie zagrożenie. Funkcjonariusz w obronie własnej oddał strzały w kierunku opon samochodu, jednak kierowca kontynuował ucieczkę. Samochód został szybko odnaleziony w tej samej miejscowości. Policjanci z Gliwic i Mikołowa natychmiast przystąpili do działań poszukiwawczych, które zakończyły się sukcesem. Uciekinierzy zostali zatrzymani na pobliskim przystanku autobusowym w Ornontowicach. Okazało się, że za kierownicą Audi siedział 15-letni chłopak, a jego pasażerem był 18-letni kolega. Obaj zatrzymani to obywatele Ukrainy. Teraz o dalszym losie 15-letniego kierowcy zdecyduje sąd rodzinny w Katowicach. Dnia 20 lipca funkcjonariusze Straży Granicznej z Tuplic podczas wykonywania obowiązków służbowych w powiecie żarskim zatrzymali do kontroli drogowej samochód osobowy marki Opel poruszający się na polskich tablicach rejestracyjnych.
Kierowcą pojazdu okazał się 22-letni obywatel Ukrainy. Jak wynikało z informacji przekazanych przez niemiecką policję, dzień wcześniej próbował on przewieźć na terytorium Niemiec czterech obywateli Indii. Niemieckie służby graniczne odmówiły wjazdu cudzoziemcom na terytorium Niemiec. Podczas kontroli okazało się, że obywatele Indii nie posiadali dokumentów uprawniających ich do legalnego pobytu w Polsce. W związku z popełnieniem wykroczenia, jakim było nielegalne przekroczenie granicy, funkcjonariusze Straży Granicznej pouczyli Hindusów oraz wszczęli postępowanie mające na celu zobowiązanie ich do powrotu do kraju pochodzenia. Do czasu zakończenia postępowania i wydania decyzji o konieczności opuszczenia Polski, mężczyzn umieszczono w strzeżonym ośrodku dla cudzoziemców zgodnie z decyzją sądu. Natomiast wobec obywatela Ukrainy, który legalnie przebywał w Polsce, z uwagi na ochronę bezpieczeństwa i porządku publicznego, wydano decyzję o natychmiastowym zobowiązaniu do powrotu. Ponadto orzeczono 5-letni zakaz ponownego wjazdu do krajów strefy Schengen. Mężczyzna został następnie przekazany do jednego z polsko-ukraińskich przejść granicznych, gdzie tamtejsze służby przejęły nad nim kontrolę. Wielka zagadka dotycząca Jacka Jaworka częściowo się rozwiązała. Prokuratura potwierdziła, że Jacek Jaworek popełnił zabójstwo, a jego zwłoki zostały odnalezione 19 lipca w Dąbrowie Zielonej pod Częstochową. Mimo to śledczy nadal zastanawiają się, kto mógł ukrywać Jaworka przez ostatnie 3 lata. Profesor Ewa Gruza z Katedry Kryminalistyki Uniwersytetu Warszawskiego sugeruje, że mogła to być kobieta zakochana w Jaworku, która początkowo widziała w nim skrzywdzonego mężczyznę, ale później uznała, że ich związek nie ma przyszłości. 25 lipca 2024 roku prokuratura oficjalnie potwierdziła śmierć Jaworka, co kończy jego poszukiwania. Sprawa zabójstwa jego brata, bratowej i bratanka zostanie umorzona z powodu śmierci sprawcy. Niejasne pozostają okoliczności ucieczki Jaworka w lipcu 2021 roku, jego ukrywania się oraz możliwej pomocy ze strony innych osób. Eksperci uważają, że Jaworek nie mógł samodzielnie ukrywać się przez 36 miesięcy w lasach. Prokuratura Okręgowa w Częstochowie prowadzi odrębne postępowanie mające na celu ustalenie, kto ukrywał Jaworka. Profesor Gruza zwraca uwagę, że możliwe, iż pomagała mu kobieta, która była w nim zakochana. Mogła to być relacja z przeszłości lub nawiązana po tragedii w Borowcach. Kobieta mogła początkowo widzieć w Jaworku nie tyle zabójcę, ile osobę skrzywdzoną przez los. Po pewnym czasie mogła jednak zdać sobie sprawę, że związek nie ma przyszłości, co mogło prowadzić do zakończenia ich relacji. Jaworek, zdając sobie sprawę, że traci schronienie, mógł uznać, że jedynym wyjściem jest zabójstwo. Ekspertka zauważa, że dokładne motywy zabójstwa w Borowcach nie są znane. Wiadomo o narastającym konflikcie rodzinnym, ale szczegóły pozostają niejasne. Wśród potencjalnych przyczyn mogły być również konflikty materialne.
Profesor Gruza podkreśla, że w przeszłości Jaworek mógł mieć sprzymierzeńców, co utrudniało obiektywną ocenę jego działań. Policja od początku prowadziła intensywne poszukiwania, jednak z czasem mogły one stracić na intensywności. Przekleństwem takich postępowań jest tak zwane myślenie tunelowe, czyli skupienie się na jednej wersji wydarzeń. W przypadku Jaworka dominowała teoria, że mógł popełnić tuż po zabójstwach, co mogło wpłynąć na mniejszą intensywność sprawdzania innych wersji, jak na przykład ukrywanie się przez dłuższy czas. Ostatecznie śmierć Jaworka kończy jeden z najbardziej dramatycznych rozdziałów tej sprawy, ale pozostawia wiele pytań bez odpowiedzi. Władze Ukrainy ogłosiły, że zatrzymały grupę osób, która na zlecenie Rosji przygotowywała serię podpaleń obiektów cywilnych i infrastruktury krytycznej w Polsce oraz państwach bałtyckich. Według ukraińskich źródeł grupą miał kierować mieszkaniec Iwano-Frankowska, który poprzez internet rekrutował osoby chętne do udziału w działalności dywersyjnej na rzecz Rosji. Informację o zatrzymaniu tych osób podało w czwartek Biuro Prokuratora Generalnego w Kijowie. W oświadczeniu prokuratury czytamy: kandydaci mieli przygotować i przeprowadzić podpalenia obiektów cywilnych i infrastruktury krytycznej na Ukrainie, w Polsce i krajach bałtyckich. Zatrzymano 3 osoby, którym postawiono zarzuty zdrady stanu, przygotowania do celowego zniszczenia mienia poprzez podpalenie, a także fałszowania i sprzedaży podrobionych dokumentów oraz nielegalnych holograficznych elementów zabezpieczających. W toku śledztwa ukraińska policja przeprowadziła około 40 przeszukań w różnych regionach, w tym w obwodach dniepropietrowskim, zaporoskim, Iwano-Frankowskim, Połtawskim oraz w Kijowie. Podczas operacji skonfiskowano broń i amunicję, 9 samochodów oraz gotówkę o równowartości ponad 90 tysięcy dolarów. Przejęto również sfałszowane dokumenty, w tym dowody rejestracyjne pojazdów, zaświadczenia lekarskie, świadectwa ukończenia szkoły oraz tysiące pustych formularzy. W Polsce w ostatnich tygodniach doszło do kilku pożarów, co do których pojawiły się podejrzenia, że mogły być wynikiem działalności obcej agentury. Premier Donald Tusk, odnosząc się do pożaru centrum handlowego Marywilska 44 z 12 maja, zasugerował możliwość rosyjskiego zaangażowania w te wydarzenia. Również minister spraw wewnętrznych i administracji Tomasz Siemoniak mówił o analizowaniu możliwych powiązań między pożarami w różnych częściach kraju, podkreślając konieczność uwzględnienia działania obcej agentury. Siemoniak dodał, że każdy bardziej spektakularny pożar jest szczegółowo analizowany przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego we współpracy z Państwową Strażą Pożarną oraz Policją.
Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.